Witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z testami perfum na żywo. Chodzi tutaj o markę, która swoje pięć minut na polskim YouTubie już miała. Mowa, moi drodzy, o Saltworks. Znacie? Kojarzycie ten secik? My w tej naszej malutkiej społeczności wspieramy się jak możemy i również wysyłamy sobie na przykład sety. Sety perfum, żeby każdy z nas, każda z nas mogła sobie zobaczyć, cóż takiego się kryje. Powiem Wam, że byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, jak to się wszystko prezentuje. Oczywiście oglądałam filmy Sylwii, bo bodajże u niej po raz pierwszy widziałam ten oto zestawik. Jest tutaj bodajże dziesięć zapachów. Podzielę sobie oczywiście testowanko na dwa filmy, ponieważ cóż, dziesięć zapachów na raz to jest zdecydowanie za dużo. A ja chcę się dzisiaj troszeczkę, wiecie, zrelaksować, odpocząć po świątecznych wojażach. Nagrałam niedawno dla Was filmik, tylko nie wiem teraz, jaka będzie ich kolejność. W każdym razie stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby właśnie do tej marki podejść. Nie będę Wam o niej teraz opowiadała, nie będę Wam mówiła na temat polityki firmy. Wrzucę Wam natomiast w opis link do nich, żebyście sobie mogli zobaczyć. Ja również się pokusiłam, podkusiłam i od czasu do czasu, kiedy mają jakąś premierę zapachu, wysyłają bezpłatne próbeczki. Ja też z tego korzystam, że tak powiem, pierwsze koty za płoty już za mną. Także ja jej poznałam troszeczkę wcześniej niż zanim ten secik do mnie dotarł. Tamtych zapachów nie znałam, bo tak jak mówiłam, są nowe. A ja tutaj, słuchajcie, będę je analizować po kolei. Będę Wam też pokazywała, jak to wygląda. Jeżeli będziecie słyszeć tupot małych nóżek, to jest kot, który się tutaj do mnie tuli, bo się biedak stęsknił. One tutaj zostały. Miał oczywiście opiekę, żebyście sobie nie myśleli. Miłośnicy zwierząt, koty miały opiekę, ale nie jechały z nami. No dobrze, zacznę, słuchajcie, od zapachu, który się nazywa Brown Sugar. I mamy tutaj nuty brzoskwini, melasy, migdału i bursztynu. Tatan! Czy to jest to, czy to jest to, to jest to. One przyszły, zobaczcie, w takich, to jest chyba, nie wiem ile, jaka, jaka to jest pojemność, powiem szczerze, chciałam powiedzieć, ale się teraz troszeczkę zacięłam. Wygląda na dwa mililitry, no nieważne. W każdym razie nakładamy, nakładamy.
I chowamy, bo ten secik pójdzie dalej w świat. Słuchajcie, powiem tak, od razu jest projekcja, od razu czuć te perfumy. Nie ma żadnych dziwnych niespodzianek. Wszystko jest piękne, delikatne, świeże. Bardzo bym powiedziała kwiatowo-owocowe. Gdybym miała rozpoznać jakąkolwiek z tych nutek, ciężko by mi było, bo to jest takie dosyć dobre blendowanie. Na pewno jest tutaj świeżo. Jest odrobinę słodko. Myślę, że jest to zapach z rodzaju tych bardzo, bardzo, bardzo bezpiecznych. Nie jest to również nic jakieś bardzo takie odkrywcze, dlatego mówię, zapach niezwykle bezpieczny. Jeżeli chcecie coś kwiatowo-owocowego, to będzie dobry wybór. Teraz zaczynam czuć troszeczkę bardziej brzoskwinie. Brzoskwinia, czasami kiedy ją jecie, jest taka bardzo dojrzała, ma taki lekko zapychający zapach. Ja nie wiem, jak to Wam powiedzieć, ale ci z Was, którzy kochają brzoskwinie, kochacie, kiedy Wam się rozpływa w dłoni, tak sok cieknie po palcach, to wiecie, o czym mówię. To jest taki owoc już bardzo, bardzo dojrzały. Ja tą właśnie dojrzałość tutaj wyczuwam, bo to nie jest taka brzoskwinka świeża. Owszem, macie tutaj świeżość, ale nie, to nie jest taka świeżość niewinna, delikatna. Ten zapach zaczyna się robić y, troszeczkę gęściejszy, bardziej zawiesisty. Tutaj napisali, że jest bursztyn i migdał. Jeżeli one są podane, są podane, przynajmniej w tej fazie, bardzo delikatnie. Obiecuję, że później zrobię Wam przebitki i napiszę coś na temat projekcji i trwałości. Na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, podobają mi się. Czy ja bym je kupiła? Nie chcę powiedzieć, że mam podobne zapachy u siebie w kolekcji, ale mówię, naprawdę bezpieczne, z ręką na sercu, jeżeli ktoś szuka czegoś takiego, można kupować w ciemno. Tu nie ma nic, co by przeszkadzało, totalnie, absolutnie nic. Bardzo poprawne. Dobrze. <laughs> Pójdźmy dalej. Mhm. <laughs> Ko Meme. Nie wiem, jak to się czyta. Jeżeli tutaj coś przekręcam, to przepraszam. Mamy tutaj dojrzałą gruszkę, pralinę i kadzidło. I jestem dosyć zaintrygowana tymi nutami. Ja ich wcześniej, słuchajcie, nie wąchałam. Absolutnie. To jest pierwszy raz, totalnie na żywo. Mimo tego, że mam je od kilku dni, ja ich nie wąchałam, bo one krótko przyszły przed naszym wyjazdem. I stwierdziłam, że nie będę sobie psuła. A tutaj coś nam się poprzekręcało. Dobrze. To mam je tu. Tak? Troszeczkę wyżej. Z całą pewnością dojrzała gruszka. Słodko. Słodko. Kadzidlanie. Bym powiedziała tak troszeczkę gorzko. Tutaj, tutaj, moi drodzy, ja już bym się zastanowiła. Ten zapach jest zdecydowanie bardziej charakterny. Taki bym powiedziała dla osoby lubiącej wyzwania, bo on nie jest wcale łatwy. Wiecie co, on mi się kojarzy z takimi ziołami gorzkimi, bardzo intensywnymi, ale jednocześnie słodkimi. Słuchajcie, coś, coś, co znacie, coś, co możecie kojarzyć z dzieciństwa, jeżeli natura jest Wam bliska, to podobne połączenie mogliście gdzieś tam w przyrodzie odnaleźć. Przynajmniej ja mam teraz takie skojarzenia. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Ja nie wiem, czy mogę powiedzieć. Ze słodkim selerem naciowym. <laughs> Takim intensywnym. Jest tutaj słodycz, taka dosyć mocna. Jest tutaj również to kadzi-, ale kadzidło, kadzidło takie bardzo ziołowe i pralina nadająca słodycz. Zapach niewątpliwie interesujący, ale do kupienia w ciemno totalnie się nie nadający. <laughs> Chyba że ktoś lubi takie kombinacje inne, trochę ekstrawagancje. Na pewno jest um, bardziej, jakby to powiedzieć, przemyślany, utrudniony niż ten pierwszy. Tutaj się pojawił migdał.
A tutaj mówię, tutaj jest szaleństwo, słuchajcie, jest szaleństwo. Dalej. Lady Marmolade. I mamy tutaj gorzką pomarańczę, karmel i paczulę. I tutaj także jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Ja sobie nałożę tutaj wyżej, pozwólcie, że rękawek podwinę troszeczkę. I zobaczmy, co się będzie działo. Spodziewałam się e, większej ekspansji. Spodziewałam się takiego buchu, wiecie, słodkości, karmelu, paczuli, takiej intensywności, ale tego tutaj nie ma u mnie. Jeżeli miałabym ocenić poziom wygładzenia, poziom bezpieczeństwa, to jest drugi zapach. <laughs> Tak. Po tym pierwszym tego również odbieram jako bardzo bezpieczny. Nie ma tutaj typowej paczuli, nie ma typowego karmelu, no i ta gorzka pomarańcza. Wszystko podane bardzo tak bezpiecznie i gładko. No zobaczymy, jak będzie się rozwijał. Troszeczkę mnie zaskoczył. Chciałam czegoś więcej. No po tym drugim spodziewałam się czegoś więcej. No ale nie ma. Idziemy dalej. Lovestory. I mamy tutaj paczulę, liść limonki i cedr, czyli powinno być bardzo świeżo, tak akurat teraz na wiosnę. Tak, i je już nakładam na drugą rękę. Tak, pojawiła się projekcja. W tamtym, słuchajcie, do tej pory nie czuję, żeby one jakoś się bardzo pokazywały. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć trzy zapachy na skórze, czego dziewczyno chcesz, ale wierzcie mi, że jest się w stanie wychwycić te nuty inicjalne. I tu, i tu bym powiedziała, że jest taka delikatna goryczka, jest ta drzewność, jest odrobina świeżości, ale to nie jest zapach taki bardzo zielony. Nie.
On jest dziwny. Dziwny dlatego, że również nie ma tutaj takiej typowej paczuli. Jedyne, co mogę sobie wyobrazić z tego, co czytam nuty, to jest właśnie liść limonki i cedr. Ale ta paczula? Na razie jej w ogóle nie ma. Liść limonki i cedr. I to są te nutki, które dominują, z delikatną goryczą. Zapach także świeży. Mówię, taki myślę, że spokojny na, na wiosnę i na lato się nadający. Również z kategorii tych bezpiecznych. Dobrze, pójdźmy dalej. L'Orangerie. Chyba. Nie wiem. Będziecie mieli nazwy zapisane. I mamy tutaj soczystą pomarańczę, sycylijską cytrynę i piżmo. O, klimaty śródziemnomorskie, coś co lubię. Nie, pomyliło się tutaj, poczekajcie, muszę sprawdzić. Poprzy te, mówcie mi, próbeczki mi się poprzemieniały. A gdzie to jest? Ach, obok. No tak. <clears throat> Nie słyszeliście tego, nie słyszeliście. Dobrze, no to wyżej. I tutaj jest projekcja. I tutaj czuję śliczne, soczyste owoce cytrusowe, świeżo wyciśnięte, z tą goryczką płynącą ze skórki. Tak właśnie wyglądały moje koktajle, kiedy sobie schodziłam do ogrodu, wybierałam owoce. No przeważnie właśnie była to cytryna, albo mandarynka, albo pomarańcza, albo grejpfrut. I wyciskałam sok. Aż słuchajcie, ślinianki mi teraz szaleją i przypomina, przypomina mi się ten poranny rytuał. No dokładnie. Bardzo realistycznie oddane, bardzo przyjemnie oddane. Tak właśnie pachną takie świeże, piękne cytrusy, bez chemii, bez tych oprysków. Tak to pachnie. Na razie zapach, który spowodował największy uśmiech na mojej buzi, najbardziej mi się podoba, I najbardziej byłabym go skłonna kupić z uwagi właśnie na ten nowy sezon wiosenno-letni. Myślę, że świetnie by się nadawały. I mimo tego, że to są cytrusy, on, mówię, zaczął bardzo ładnie projektować od samego początku, był dosyć mocno wyczuwalny. Nie ma tu nic, co by przeszkadzało. Piękno cytrusów oddane w czystej, naturalnej formie. Bardzo, bardzo mi się podobają. Dobrze. Takie sobie tutaj postawię. <laughs> Ok. No i teraz ten ostatni, tak? To co? Zostanie mi ich, zostaną cztery. No to tak, na jeszcze jeden odcineczek dzisiaj popłynęłam troszeczkę szerzej. Jakoś tak mi się dobrze do Was mówi. I co to będzie? Midnight Orchid. O, coś może na wieczór. Mamy kwiat pomarańczy, wanilię, karmel i piżmo. No jakże na wieczór idealne. Nałóżmy je tutaj wyżej. Hmm. Wiecie, jakie mam pierwsze skojarzenie przy tym zapachu? Gdybym nie znała nut zapachowych, mydełko. Zielone mydełko. Tak, czasami można było kupić takie zielone mydła i to mi właśnie pachnie w ten sposób. Kwiat pomarańczy. Ja tu czuję nie kwiat pomarańczy, ale jakiś taki bardzo dziwny, mydlany, nieśmiały jaśmin. Wanilia. Jest odrobina tej słodyczy. Karmel. Nie. Piżmo nie. Nie. Również dziwne. Nie tego, totalnie, zupełnie nie tego się spodziewałam. Ja tutaj, wiecie, myślałam, że będzie pięknie, w sensie takim zmysłowym, głęboki, uwodzicielski zapach, ale nie ma tego tutaj. Nie u mnie. Choć może teraz jest pewna goryczka, jest zieloność, ale jest też ta mydełkowatość i ta, te delikatne podtony nie kwiatu pomarańczu, a, pomarańczu, pomarańczy, a jaśminu. Hmm. A teraz się robi trochę bardziej upojny.
Tak, teraz już nie jest taki mydełkowaty. Ten pierwszy, to pierwsze wąchnięcie właśnie od razu, słuchajcie, od razu poszłam z kojarzeniem do tego zielonego mydełka. Teraz robi się bardziej tajemniczo, bardziej kobieco. Na pewno zapach zmienny. Mhm. Głębiej. No teraz jest bardziej interesujący, muszę mu oddać. Dobrze, ja te próbeczki sobie odkładam, żeby im się nic nie stało i wrócę z książeczką na kolana jeszcze raz. Brown Sugar. Bardzo przyjemny zapach, słuchajcie. Bardzo, bardzo potwierdzam to, co powiedziałam. Bezpieczny, przyjemny, bardzo kobiecy, bardzo teraz na wiosnę i na lato. Do niczego nie mogę się przyczepić. Śliczne, po prostu śliczne. No, powiem Wam tak. Znalazłby się na liście kandydatów do kupienia. Miękki, świeży, jest ten migdał wyczuwalny, ale nie jest taki mocny, intensywny. Idealny balans pomiędzy tymi wszystkimi składnikami. No dobrze, następne, żeby było szybciutko. Ko Meme. Cokolwiek to znaczy, jakkolwiek to się czyta. Przepraszam. Seler naciowy na sterydach. Plus taka ciekawa gorzkawość. Piołun. Dla mnie to jest zapach ekstremalnie zielono, gorzkawo intensywny. Powtarzam, dziwny, ale bardzo taki intrygujący, przyciągający. To jest zapach dla kobiety, która chce pachnieć inaczej. Na stówę, na sto procent. Nie będzie żadna inna pani pachniała tak jak wy. Naprawdę. Inne, inne, inne. No dobrze, Lady Marmolade. Hmm. Ta, na którą tak liczyłam, która troszkę mnie zawiodła. Nie, tutaj słuchajcie, nie ma miłości. Tutaj, tutaj nie ma miłości. Tutaj nie ma ani gorzkiej pomarańczy, ani karmelu, ani paczuli. Nie ma takiej nuty, która by w jakiś sposób się wybijała, dominowała. Jest ten blend dosyć dobry, ale to jest taki zapach dla mnie niezrozumiały. Taki świeży, trochę słodki, taki, powiem tak, troszeczkę jak zadanie domowe, zrobione na kolanie, poprawnie, ale niezbyt starannie. Przepraszam. Lovestory.
Tutaj cały czas mamy ten cedr, dobrze mówię, liść limonki. I może ta paczula, bo on jednak trochę się zmienił, już nie jest taki świeży. Ale tutaj też jestem bardzo ciekawa, do czego to przejdzie, bo połączenie paczuli z taką świeżością, no mamy tutaj te nuty drzewne, no intrygująco, ale dziwnie. Nietypowo, tak powiem. L'Orangerie. Chyba oranżeria. Tak, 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 tak. Pomarańcza, cytrynka. Piżma nie czuję. Dla mnie to jest śliczna, soczysta pomarańcza i cytryna wyciśnięta z owoców świeżo zebranych. No, bardzo ładne. Też, gdybym miała kupować, bym się na nie skusiła. No i ta Midnight Orchid, która trochę zaczęła mieszać. Tak, miesza, oj miesza wam. Powiem Wam, że miesza, miesza. Patrzę na nuty, ale one takie trochę też nijak się mają do tego, co tutaj czuć. To jest także zapach yy, inny niż te, o których Wam powiedziałam. Taki ciekawy, tajemniczy z całą pewnością. No dobrze, tak to wygląda. Ja oczywiście, tak jak obiecałam, notateczki poczynię. Zobaczę jeszcze, czy wrzucę flakoniki, czy po prostu same nazwy. Zobaczymy, zobaczymy, bo poszłam totalnie na żywioł, bo tak to miało wyglądać. Miałam sobie usiąść, wziąć te piękne próbeczki, ten secik testowy, przetestować, powąchać, no i oczywiście posłać go dalej w świat będę chciała. Osoba, do której, o, no, osoba, do której on pójdzie, z całą pewnością się z niego ucieszy i myślę, że Wy również będziecie mieli radochę, ponieważ poznacie opinię kogoś innego. Jeżeli znacie którykolwiek z tych zapachów, napiszcie proszę w komentarzach, co Wy na ich temat myślicie, jak się Wam je nosiło, czy wśród tych, które Wam dzisiaj króciutko zaprezentowałam, są Wasi ulubieńcy. Mówię, mi się podobają tak naprawdę dwa i ten trzeci jest ciekawy. Jedyneczka?
A ten? Piąty. <laughs> Zamiast powiedzieć nazwę, nie? Dobrze, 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 dobrze. Muszę się znowu wdrożyć w nagrywanie dla Was. Pozdrawiam bardzo, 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 bardzo serdecznie i do następnego razu. Jeszcze Wam tylko pokażę, że tutaj są naprawdę olejki, bo tak przed chwilą dotknęłam. Czuć, czuć, czuć. Jeszcze raz dziękuję za przesłanie mi tego secika. Do następnego. Pa.